Tommy bardzo się rozgniewał. Nigdy nie należy brać ze sobą sióstr na Pacyfik, powiedział, wspinając się po skale. Patrz na mnie, rób w ten sposób. I nagle plums! Tommy wpadł do wody. Anika głośno wrzasnęła. Nawet dzieci z wyspy były przerażone. Rekin! Rekin! Krzyczały, pokazując na morze. Widać w nim było płetwę, szybko sterującą w stronę Tomiego. I znowu plums! To Pippi skoczyła do wody. Dopłynęła do Tomiego prawie równocześnie z rekinem. Przerażony Tommy wrzeszczał na całe gardło. Czuł, jak ostre zęby rekina drapią go w nogę. Lecz w tym właśnie momencie Pippi obydwiema rękami schwyciła żądną krwi bestię i wyciągnęła ją z wody. Nie masz wstydu? Zapytała. Rekin rozglądał się zdziwiony i niezadowolony. Trudno mu było oddychać w powietrzu. Obiecaj, że nigdy więcej tego nie zrobisz. To cię puszczę, powiedziała Pippi poważnie. Po czym z całej siły rzuciła rekina daleko w morze. A on prędko uciekł.